Proszę Państwa, kapitan Ryszard zaprosił nas na swoją łódź i będzie nas, prawda, obwoził <laughs> po wałach Chrobrego. Będzie najlepiej. O. Także wlazłaś? No, to na szczęście. Na szczęście. Ahoj, kapitanie, ahoj. Melduje się załoga twoja. Załoga. Łódź gotowa do startu. O, a tu przystań. Piękna przystań. Dawno temu, dawno temu miałem tu domek też, motorówkę Sterleta. A to było w 80. roku. Czyli lat temu, kurna, 30. Skarbonciu, 36 lat minęło, jak ja tutaj, prawda, miałem domek. 33, w 80. roku sprzedałem. A gdzie było to? O, tam było, tam, w tamtej stronie. Tam z tyłu widać jeszcze mój kawałek domku. Oho. Tak.
Trzymam dziewczynie tutaj łódkę.
Uwaga, wchodzi Grażynka, wchodzi na łódź. To trzeba, no, to trzeba zarejestrować, zameldować trzeba. Baczność, spocznij. I tak, kapitan pozwolił, czy nie? Wejście smoka. Uwaga. Grażynko, trzymaj to, bo ktoś musi rzucić mu sumy, nie? To ja. Teraz ja jako pierwszy oficer będę rzucał. Jako pierwszy oficer u kapitana Ryszarda. O, to jest to. Ahoj! Ahoj! Ahoj, żeglarze i marynarze!